Powiedz mi o tym.
Dziękuję za przesłane zdjęcie. Wygląda na to, że jest to wykaz różnych projektów budowlanych lub technicznych, prawdopodobnie z jakiegoś archiwalnego dokumentu lub spisu prac. Analiza treści. Lista jest podzielona na wiersze, z których każdy zawiera 1. Numeracja szles ID od np. 20590, 24 158, 26 121. Sugeruje to systematyczny spis. 2. Krótki opis projektu, np. Bohrkonstrukt. Auskleidung Kranbahn Halle 16, Betriebsrat Neubau Schachtgespreude.